Na niedzielnej mszy ksiądz wygłasza kazanie na temat przebaczenia. Po żarliwej przemowie pyta zgromadzonych.
Ilu z was, drodzy parafianie, zdecydowało się przebaczyć swoim wrogom?
Połowa wiernych podnosi ręce. Niezadowolony duchowny kontynuuje kazanie. Mija 20 minut, a on powtarza pytanie.
A teraz, drodzy parafianie, ilu z was przebaczyło swoim wrogom?
Tym razem większość zgromadzonych unosi ręce. Ksiądz, wciąż nieusatysfakcjonowany, znów nawołuje do miłości i miłosierdzia. Kazanie ciągnie się, aż wreszcie trzeci raz pada.
Ilu z was, drodzy parafianie, zdecydowało się przebaczyć swoim wrogom?
Msza już dawno powinna się skończyć, ludzie głodni, myślą o obiedzie, więc wszyscy podnoszą ręce. Wszyscy, z wyjątkiem staruszki z trzeciego rzędu.
A ty dlaczego nie chcesz wybaczyć swoim nieprzyjaciołom?
Nie mam żadnych.
Niesamowite, to się rzadko zdarza. Jeśli mogę zapytać, ile ma pani lat?
94.
Czy zechce pani wejść na mównicę i powiedzieć nam wszystkim, jak to możliwe, że nie ma pani żadnych wrogów?
Staruszka powoli podchodzi do mikrofonu i mówi.
Przeżyłam tych wszystkich skurwysynów.